Witam was bardzo gorąco, ja jestem JokeRq, to jest kolejny odcinek z kariery Wilków. No i tak, czeka nas mecz pucharowy w Carabao Cup. Ja na ten mecz oczywiście wyjdę drugim składem. Także muszę tu porobić sobie małe zmiany. Więc tak, oczywiście za Patricio będzie grał Drągowski, bo po to go sprowadziłem, żeby grał w tych meczach pucharowych. Na lewej oczywiście Tavares, tutaj w środku obrony będzie grał Tomori, Sfero, na prawej będzie grał Tavares, drugi Tavares oczywiście, nie mylić z tym Tavaresem. Okej, w pomocy będzie grał Fernandez, Soler oraz nie wiem, kto tu może grać. Nie wiem, może dać szansę Taylorowi? Nie wiem, nie wiem. Albo niech zagra po prostu Diallo. I w napadzie będzie grał Neto. Tutaj będzie grał Cutrone. I powiedzmy, że właśnie Trincao zagra od pierwszej minuty. Najwyżej Traore go zmieni w drugiej połowie. No i tak, i taki skład myślę, że będzie dobry na te spotkanie pucharowe, że powinni sobie poradzić <clears throat> z tą drużyną, no bo oni grają chyba w Championship albo jeszcze niżej, więc no. Więc nie powinno być problemów, także symuluj mecz. Jeszcze tak chciałbym wyjaśnić, czemu mnie nie było, czemu nie wrzucałem tak długo filmów. Mówiłem to już w poprzednim odcinku, w poprzednim filmie z kariery Górnika Zabrze, ale jeśli ktoś nie ogląda, to powtórzę jeszcze raz. Miałem remonty w mieszkaniu, trwały one tak niecałe 2 tygodnie, no można powiedzieć, że 2 tygodnie one trwały. Dlatego też nie miałem za bardzo warunków, żeby nagrać te odcinki. Druga sprawa to, że po prostu zaczęła mi się sesja, znaczy już zaczęła mi się dawno sesja egzaminacyjna, 14 chyba czerwca mi się zaczęła sesja egzaminacyjna, a już mi się kończy na szczęście. I to też było powodem, czemu nie nagrywałem, ale teraz mam nadzieję, że to się zmieni, że odcinki będą już coraz, coraz częściej będą one się pojawiać. Mam nadzieję, że tak będzie. No i tak, no, ale też nie będę, nie mówię, że będę teraz, że tak powiem, rzucał odcinkami, no bo to, że zaczęły się wakacje, to nie znaczy, że dla wszystkich. Dla mnie się nie zaczęły, bo i tak będę pracował w wakacje i tak, więc dla mnie to nie robi różnicy, czy są wakacje, czy nie. I tak mam tyle samo czasu, co miałem. Nawet bym powiedział, że mam mniej czasu niż w roku akademickim. No ale mimo wszystko postaram się te filmy nagrywać i wrzucać. Także dobra, tutaj niech sobie grają i zobaczymy, czy wygrają, ale mi się zrymowało.
Koniec meczu, wygrywamy z Walsall 4-0, także tak jak się spodziewałem. No i co? I gramy dalej w Carabao. I tak, następny mecz czeka nas z Aston Villą. Tutaj oczywiście już wyjdzie pierwszy skład. Może Podence tylko zacznie od... Może tylko Podence zacznie mecz z ławki, bo on tutaj widzę, że nie jest do końca wypoczęty. Dostałem ofertę Neto. Dostałem ofertę wypożyczenia Neto, ale ja tą ofertę oczywiście odrzucę. <laughs> No bo gdzie tam w Barcelonie będzie grał w pierwszym składzie, no. No bądźmy realistami. No i dobra. Myślę, że Podensa umieszczę na ławce. Za niego nie wiem, kto zagra. Szczerze powiedziawszy, o, Trincao może zagrać za Podensa, bo on też może grać na SPO. No i super. No i w sumie okej, taki skład wyjdzie na ten mecz. Myślę, że powinniśmy ten mecz wygrać. Tutaj Grealish z Aston Villa może nas ukąsić. Mam nadzieję, że tego nie zrobi. To jest Semedo, musi go krótko trzymać. No więc dobra, zacznijmy mecz. Oczywiście symulacją. Koniec meczu, niestety remisujemy tylko z Aston Villą. Szkoda tych okazji, mieliśmy ich więcej, no ale no taka jest piłka nożna niestety. No i mamy tylko jeden punkt. No i następny mecz gramy z Realem Madryt w Lidze Mistrzów. No tu nie ukrywajmy, tutaj ja bym remis brał w ciemno. No ale zobaczymy, może jakoś uda nam się zaskoczyć Real i zdobędziemy tu 3 punkty. No chciałbym w to uwierzyć, ale no nie zdobędziemy tu 3 punktów. Mam nadzieję, że tylko nie przegramy zbyt wysoko. A jakby był remis, to już byłoby w ogóle świetnie. No ale zobaczymy, może jestem zbyt pesymistyczny, może powinienem mieć więcej wiary w zespół. Chociaż po tym meczu z Aston Villą to ciężko tutaj mieć jakąś większą wiarę. Że z Aston Villą sobie nie poradziliśmy, to co dopiero mamy sobie poradzić z Realem. No ale zobaczymy, nie takie rzeczy piłka nożna widziała.
Koniec meczu, wygrywamy z Realem 1-0 po karnym Nevesa. Jestem w dużym szoku, bo ja tu skazywałem ich na porażkę. Mówiłem, że remis to będzie, to bym brał w ciemno, a tu proszę, Wolverhampton nas zaskoczyło i wygrali ten mecz na wyjeździe na Santiago Bernabeu. No naprawdę jestem, no pełen szacun się należy ekipie, no bo wygrać z Realem na wyjeździe to jest nie lada wyzwanie. Czeka nas kolejny ciężki mecz z Manchesterem City. No i ten mecz również sobie przesymuluję, bo będę starał się, znaczy nie będę grał za dużo meczy, będę grał mniej meczy niż w poprzednim sezonie. Tutaj będzie więcej już symulki. Dobra, chyba taki skład wyjdzie na ten mecz. Nie wiem, może jeszcze ewentualnie myślę, żeby dać Trincao za Fatiego. No bo w sumie czemu by Trincao nie mógłby wejść sobie pograć od pierwszej minuty, a Fati najwyżej wejdzie w drugiej połowie. I dobra, nie będę tutaj robił żadnych zmian, tylko ten Trincao. No, zobaczymy, jak będzie City. Z Realem się udało wygrać, ale czy City się uda? Zobaczymy. Koniec meczu. W ostatniej akcji City strzela na 1-1 i niestety tylko remisujemy to spotkanie, a mogliśmy wygrać na wyjeździe z kolejnym, z drugim ciężkim rywalem, ale no nic dwa razy się nie zdarza niestety. I tracimy punkty w ostatnich minutach. Jesteśmy na drugim miejscu obecnie. Mamy 4 punkty straty do The Reds. Jeszcze dostałem jakąś kontuzję zawodnika. Podens, ale na 5 dni, także luz. Kolejny mecz gramy z West Hamem. Ja ten mecz sobie przesymuluję na szybkiej symulacji. Zaryzykuję. Kto wie, może się uda zdobyć 3 punkty, chociaż te szybkie symulacje się dla mnie w większości przypadków źle kończą, bo albo przegrywam, albo tracę, albo remisuję.
I zobaczymy, jak będzie tym razem. Szybka symulacja i. No i <laughs> przegrywamy 2-1. No te szybkie symulacje, nie wiem, czy u mnie jest coś nie tak, ale bardzo, bardzo często przy szybkich symulacjach po prostu albo przegrywam, albo po prostu remisuję. Rzadko kiedy wygrywam. Następny mecz czeka nas ze Slavią Praga w Lidze Mistrzów. Ja pokuszę i następny mecz gramy jeszcze z Chelsea po Slavii. Więc ja na Slawę Pragę wystawię drugi skład. Wyleczył kontuzję. O, to bardzo dobra wiadomość. Dobra, myślę, że taki skład zagra w tym meczu ze Slavią. Tu dam jeszcze Trincao. Tu dam Ferro, Markala, Semedo, tu będzie grał Tavares. Drągowski niech sobie zagra w Lidze Mistrzów. Obawiam się tylko, czy ten skład, czy przez to, że dałem taki słabszy skład, czy Slavia mnie nie ogra, czy Slavia jest aż tak słaba, żeby przegrać z moim drugim składem? No nie wiem. Dużo ryzykuję, wystawiając taki skład. Ale no dobra, kto nie ryzykuje, ten nie pije szampana. Koniec pierwszej połowy, no tak jak się obawiałem, tutaj Slavia mi strzeliła szybko gola i boję się, że tutaj, że możemy tu stracić punkty, dlatego ja tu zrobię już od razu na początku drugiej połowy zmiany, wejdzie Neves, może wejdzie Cutrone za Jimeneza, bo on chyba jeszcze nie jest w stanie grać całego meczu. Nie wiem, kto tu może jeszcze wejść, w sumie Podence może wejść, Podence wejdzie za Neto. No i co, mam nadzieję, że zmiennicy coś tutaj dadzą i ostatecznie wygramy ten mecz. Dobra, wygrywamy 2-1. Zmiennicy odmienili losy tego spotkania. Tutaj Neves i Cutrone zdobyli bramkę, no i bardzo dobrze, bo nie straciliśmy punktów ze Slavią, która jest najgorsza w grupie. Także spoko. No i dobra, czeka nas mecz z Chelsea, która jest... O matko, my spadliśmy na które miejsce? Czekajcie. My spadliśmy aż na 6. miejsce, moi drodzy. Przez tą porażkę z West Hamem. Chelsea jest na 3. miejscu. No i tak się właśnie kończą te szybkie symulacje, moi drodzy.
Więc dobra, żeby skoczyć z powrotem do top 4, musimy ten mecz koniecznie wygrać. Oczywiście tu wyjdzie pierwszy garnitur na ten mecz i będę ten mecz symulował, bo reszta zespołu jest tutaj chyba trochę zmęczona jeszcze po Lidze Mistrzów. Może jeszcze ewentualnie Jimeneza umieszczę na ławkę, tylko gdzie on jest? Jimenez? Jimenez, a tu jest Jimenez. Tylko za kogo? Za Cutronę? Dobra, może na razie go nie będę umieszczał, bo on jeszcze nie nadaje się do gry. On powoli, powoli go będę wdrażał do zespołu. Na początku będzie grał tam będzie grał w meczach pucharowych i potem już go wstawię do składu. Albo nie wstawię, bo w sumie Korea teraz ma lepszą ocenę niż Jimenez, więc kto wie, czy w ogóle Jimenez nie zostanie zmiennikiem w moim zespole. No ale dobra, symuluj ten mecz. Mam nadzieję, że uda nam się wygrać. Koniec meczu. Niestety tylko remisujemy ten mecz. Mówię niestety, bo prowadziliśmy dłuższy czas i mieliśmy więcej sytuacji. Niestety tylko remis, ale mówi się trudno. No i dobra, następny mecz czeka nas z Brighton w pucharze, ale ja ten mecz rozegram dopiero w następnym odcinku, więc wszystkim dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam do serii z Górnika Zabrze. No i co? To było na tyle, do zobaczenia, cześć!